Witajcie w kolejnej części poświęconej ogrodzeniu. W ostatnim odcinku mogliście zaobserwować jak samemu wylewałem beton oraz wykonałem zbrojenie potrzebne do wykonania fundamentów pod ogrodzenie. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest kolejnym pracom, a mianowicie izolacją poziomym, jak poprawnie wybudować słupki z gotowych elementów oraz w jaki sposób ja ułatwiłem sobie przyszłe prace, tak aby przebiło mnie szybko i sprawnie. Zapraszam na czwartą część pracę nad ogrodzeniem firmy Joni. Następnego dnia po wylaniu betonu zajęłem się rozszalowaniem całości. Dzięki temu, że przed wylaniem betonu obspałem zewnętrzne szalunki z ziemią, nie miałem większego problemu z demontażem szalunków oraz miałem mniej pracy ze sprzątaniem po rozszalowaniu. Następnie wszystko, czym zabrudziłem fundamenty przy rozszalowaniu, zmyłem wodą, a jednocześnie tym zabiegiem powtórzyłem pilnację betonu. Zmywanie, zabrudzeń wodą można ominąć, jeśli chcecie od razu przystąpić do kolejnych prac. Wystarczy odmienić zabrudzenia przed przygotowaniem izolacji poziomej. Nadszedł czas na rozpakowanie przesyłki, w której znajdują się wszystkie elementy mojego systemu do budowy obrodzenia. System ten to joniec Stop, a w jego skład wchodzi między innymi hydroizolacja, którą się zajmę w pierwszej kolejności. Resztę systemu postaram się mówić w kolejności, w jakiej będzie wykorzystywany przy pracach, a tak wstępnie wyglądać ma po części moje obrodzenie, Dlaczego ten system, a nie inny, postaram się zobrazować już budując ogrodzenie, będzie łatwiej Wam to pokazać. Czas na izolację poziomu. Izolacja pozioma to nic innego jak hydroizolacyjna powłoka umieszczona pomiędzy materiałem, z którego buduję ogrodzenie, a fundamentem. Jej zadanie polega na ochronie przed kapilarnym podciąganiem wody z gruntu, czyli przemieszczeniem się wody z części fundamentu ku górze. Pierwszą warstwę izolacji wcieram dosyć mocno, robię to po to, aby zamknąć wszystkie pory w podłożu. Moja rada, jeśli będziecie używali tej samej izolacji, którą ja stosuję, będziecie musieli się uśpieszyć z nakładaniem. Jeśli podzielicie worek, tak jak ja, na dwie części, drugą część worka rozrobiłem już tylko w połowę, aby zdążyć ją wyrobić bez pośpiechu. Po przesmarowaniu całości oczekałem około 3 godziny, aby warstwa wyschła, a następnie nałożyłem kolejną warstwę. Można grubość naniesionych warstw nie może być mniejsza niż 2mm w dostępnych miejscach tak jak tutaj przy prętach warto się przyłożyć by nie ominąć niczego od tego etapu czyli zaleceń poziomej i jakości i wykonania zależy w znacznym stopniu jak będzie wyglądało wasze ogrodzenie w kolejnych latach a to właśnie woda z gruntu ma ogromny wpływ na ten wygląd w dodatku nawet jeśli możliwe są późniejsze naprawy to po pierwsze są one trudne w realizacji a po drugie bardzo kosztowne od razu stanowczo używanie do tego celu desperbitów który nie jest przeznaczony do tego typu izolacji. Dodatkowo jako zabezpieczenie użyłem folię do izolacji fundamentów, która została mi z innych prac budowlanych, na pewno nie zaszkodzi jej położyć, bo zajmuje niewiele czasu, a w dalszej części pokażę Wam jak może być wręcz przydatna. Nie zapomnijcie również o zostawieniu łapki pod tym filmem, jeśli Wam się podoba, a jeśli jesteście pierwszy raz na moim kanale, włączcie subskrypcję, ażeby być na bieżąco dzwonek, który poinformuje Was o nowym odcinku. Jeśli mamy przygotowaną izolację poziomą, możemy zająć się już słupkami. Zaleca się, aby ten etap rozpocząć po kilku dniach od wylania ławy fundamentowej. Ja swoje prace rozpocząłem już na piąty dzień po wylaniu, ale w większości przypadków wiem, że wykonawcy wykonują tę pracę bez przerwy i następnego dnia po wylaniu betonu ustawiają ogrodzenie. I bez ryzyka o jakość kolejnych prac. Decyzja, czy zaczniecie następnego dnia, czy oczekacie kilka dni, należy już tylko i wyłącznie do Was. Ustawienie moich bloczków, które będą tworzyły słupki, zacząłem oczywiście od skrajnych elementów. Możecie oczywiście budować słupki od razu w całości, ja jednak kontrolnie rozłożę je po pierwszym bloczku. Żeby nie przerywać sobie pracy, w pierwszej kolejności rozniosłem sobie wszystkie potrzebne elementy, tak aby miał wszystko pod ręką. Jest kilka sposobów na budowanie takich słupków. Ja rozpoczęłem od rozłożenia pierwszej warstwy i sprawdzenia wszystkich wymiarów od przebiegu tych prac. Dużo będzie zależało jak przygotowaliście wcześniej ławę fundamentową. W moim przypadku mam dwa wymiary w świetle przęseł. Jeden wymiar to 190 cm, który jest wielokrotnością wymiaru elementu podmurówki. A więc nie chciałem przekroczyć tego wymiaru, aby nie było nieestetycznych przerw. A drugi wymiar to 255 cm, więc sam już będzie docinka kilkucentymetrowa. Po skontrolowaniu wszystkich wymiarów, wstępnie wypoziomowałem wszystkie bloczki z pierwszej warstwy. Do ich poziomowania użyłem najzwyklejszych klinów plastikowych. Teraz ja zdecydowałem się o blokowanie w całości bez zalewania pierwszej warstwy. W kolejnej części zobaczycie, jak ułatwiło mi to pracę. Wszystkie bloczki pierwszej warstwy ułożone są na sucho, bez żadnej zaprawy i bez uszczelniacza. Dzięki temu, że ława fundamentowa była przygotowana dość starannie, do utrzymania idealnego poziomu wystarczyły małe Jeśli macie zamiar wykonać to w ten sam sposób jak ja, to na tym etapie jeszcze nie musicie tak dokładnie tego wszystkiego ustawiać. Dokładne pionowanie pokażę Wam trochę później. Następnie zajęłem się kolejną warstwą. W system mojego ogrodzenia wchodzi uszczelniacz do łączenia elementów betonowych. Do nakładania tego uszczelniarza wystarczy tradycyjny pistolet z silikonu. Przed nałożeniem uszylniarza wiadomo, warto sobie oczyścić z tych zabrudzeń i możemy zabierać się do nakładania. Nałożyłem wielką ilość uszylniarza po całym obwodzie, oczywiście tak, aby tworzył jednolite połączenie, a w tych miejscach, gdzie są te zagłębienia technologiczne, warto dać troszkę więcej tego uszylniarza, aby wypełnić szczelnie całość. Teraz możecie zobaczyć, dlaczego wybrałem akurat ten model jonica. Dwie strony elementu słupka są gładkie, a dwie o strukturze upanej. A więc aby mi się łatwiej budowało, wybrałem ten model, idąc trochę na łatwiznę, bo łatwiej kontrolować poziomicą jest płaski element niż tą stronę upaną. Oczywiście nie stanowi to większego problemu, ale raz, że podoba mi się ten model, a dwa, że zawsze trochę szybciej zrobię swoją pracę. Każdą kolejną warstwę kontrolowałem tylko z jednej strony, prawą i lewą stronę tak, aby tworzyły płaszczyznę oraz porancie, tak, aby bloczek nie odchodził mi na boki. I tak każdy kolejny blok, aż do ostatniej warstwy. A oto efekt sklejenia właśnie w taki sposób, jak ja robiłem. Polecam kontrolować płaszczyznę właśnie w taki sposób, czyli z jednej strony, bo jest tak najłatwiej ustawić wszystko dokładnie, a zarazem szybko, a to efekt już skończony wszystkich słupków. W następnym odcinku pokażę wam, jak ułatwiło mi całą pracę to, że nie zalewałem pierwszej warstwy betonem oraz jak przebiegły kolejne etapy prac. Mam nadzieję, że odcinek podobał się Tobie. Jeśli tak, zostaw łapkę oraz nie zapomnij zasubskrybować kanału, jeśli chcesz być na bieżąco z kolejnymi filmami i ustaw powiadomienie, wciskając dzwonek po subskrypcji. Na koniec oczywiście kilka uli z kolejnego odcinka, a jeśli masz chęć zobaczyć, co robiłem wcześniej, tu na dole pod filmem w opisie są linki, możesz przejrzeć wcześniejsze etapy. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć.